No, witam serdecznie, moi drodzy, jak co sobotę, kurczę, tutaj z naszymi cudownymi wspornikami jest ze mną dzisiaj Naród i Tymek, kurczę. Zygzak zgonował, Mati też chyba, ale Mati nie lubi Phasmo, także dobór naturalny na Edgefieldzie. Także będzie zabawnie na pewno, czyli no evidence, tak, także jej, super ekstra, moi drodzy. No i, a, i zmiana taka, widzicie, gadamy sobie przez voice chat Phasmo. Aktywację głosową mamy ustawioną, także o kurwa, co tu się dzieje?
O Boże, głowy i to.
No.
No.
A nie, to i tak one potrzebne nie były.
No nie ma za dużo.
No nie ma za dużo. Was podgłośnie troszeczkę w tym Phasmo, tak na, nie wiem, trzydzieści pięć chyba. Chyba będzie ok. Iś. Czy, czy ja chcę brać latarkę? Dla widza Bożego? Mogę wziąć latarkę dla widza, żeby widział. Także no, witam moi drodzy. Siema, elo, cześć, siemanko. Ej, nie zdążyłem wejść. Kurde, nie zdążyłem do środka wejść nawet. Halo, policja. Kto to będzie, moi drodzy? Okej, Tymek smaży, elegancki bach bach. Na razie to nie widzę tego duszka. Mhm. O, do pokoju biegnie. O. Uciekaj. Chyba ktoś zgona zarama. Zabił kogoś?
No nie Wraith.
A, nie zabił, o, siema.
Nie zabił. Jest tutaj.
O, kibelku, no.
Mamy kamerę, bo nie wiem.
Yy, chyba nie są dostępne nawet kamery.
Nie, nie mamy.
Czy są kamerki dostępne?
A, to szkoda.
Nie, nie są.
Bo o, zjadł, kurczę.
Na głowę są.
Na głowę są, no mam nałożone, założone, mogę włączyć jak chcesz.
Ja idę zobaczyć wanie, bo może orby. Tam patrz.
To mów jak coś tam. Mogę ci przejść obok, bo on drzwi tam otworzył w tym kantorku takim małym też.
To popatrz na kuchni tak ten i kantorek, bo... ale nie widzę.
Well.
Chyba, chyba nie ma orbów.
Chyba nie, chyba się męczyć trzeba.
A jakiś zwyczajny, nie, taki zwykły duch.
No tu z tyłu teraz otwiera bardziej w tym kantorku. Kurwa, to był event, się zesrałem, ty. Mara, Mara.
Może.
Wywalił światła, pierdzielony.
Parę.
Dobra, idę po jakieś itemy, po coś, nie wiem po co, ale po coś idę. Dobra.
Temu świeczkę i kruca wziąć.
Może Twinsy.
A Onryo.
No, można wziąć te świeczuszki, no.
Yy, to chyba dla fejków są w ogóle.
Mówisz? Może. Może jo. Spiryta to nie ma co, bo tutaj tak nie ma tych dowodów, także jo. Wezmę nagrywacz dźwięku. Nice. Dobra. Dobry jeżła na spanie. Tu, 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 tutaj w tym miejscu chcemy, jo, mówisz? Iś.
Czemu Tymek poszedł na górę z krucami?
Nie wiem. I have no idea.
Tymek?
Tutaj jest jeden ten krucyk, nie? Jak chcemy go przełożyć sobie najwyżej, żeby najwyżej tak był se. Ej, kolego, ale cię zrekorduję, gościu. O, nie zdążyłem chyba. Fuck. Och, zdmuchnął. Dwie naraz, to chyba średniawa. Och, ale puknął w okno. Ja cię sunę. Łoch.
Nie lubi.
Ty, ty, ty. Ale media, Jezus, skaszenie. No Phantom to to nie jest raczej na pewno, bo tam normalnie on chodził. No to Hunt. Z kibla chyba.
Okej, nie Onryo.
No i nie Onryo. O! No to jest jakiś casual, żaden ten szybki, nic, kurczę.
O.
Hmm. Niepocieszające raczej. Trochę lipa.
Torki zgasi, to nie Jinn.
No właśnie, a Gina też wykreśliłem sobie już wpis dół, widmo też nie, no Revenant na pewno nie, Raiju też nie, Hantu też nie.
Może
Teoś tym bardziej, Mimu, no kurde, takie nie, niefajne piki mamy, no niestety trochę.
Taki normalny.
No, jakiś casual, casualowicz niestety to jest, kurczę. Well. Stepy ma też łazić go w cholerę, Myling na pewno nie.
Myling raczej nie.
Hmm.
Obake nie, Hantu nie, Upir nie.
Może Tamara rzeczywiście? <laughs> Hmm.
Może być Mara.
Może być Mara, kurczę, no.
Onryo raczej nie, Mimik nie, Raiju nie.
No tak, kurczę.
Zmora nie.
Zmora.
Fate?
Hmm. No tak.
Nie, bo byliśmy w jego pokoju.
No.
Bo to jest raczej jego pokój, tutaj ta kuchnia.
Już teraz...
Chyba. A chociaż nie, on zhantował poza pokojem.
Co to było? No właśnie, bo on zhantował, wiesz, i krót się nie spalił, więc... Yy, no nie wiem, czy z kibla musiał?
Tutaj zhuntował.
Bo jaki... Gdzie? Tutaj? Jak tutaj?
Stąd chyba. Możliwe, że tutaj.
Nie no, stąd nie, bo kruc tu leży, to by był spalony przecież krucyk. A tu masz kru...
Nie, nie leżał tu właśnie. Ja go teraz przełożyłem.
A, nie... A, okej, no to w sumie nie pamiętam, czy on z kibla wyszedł, czy stamtąd, ty. I'm not sure. Kurczę, Goryo, no to nie sprawdzimy żaden sposób i tak w sumie, więc doesn't matter. Polter. Może Polter bombeczkę mu jakąś rzucić w sumie na środek pokoju, zobaczymy, może tak chuj wie w sumie. Trzeba kombinować, kurczę. Trzeba kombinować, no.
Jeszcze sprawdzam ten Spiryta, bo dwie minuty już nie ma Hunta.
No w sumie fakty, nie?
Tak na czas patrzę.
W sumie fakty, może może spirit, kurczę.
Będzie jedenaście po.
Dobra, biorę te klapki, dajcie mi klapki. Iś, iś.
No Polter to i tak raczej nie jest, ale...
No, też mi się tak wydaje, ale wiesz, drogą dedukcji trzeba jakoś.
Bo mi zostały trzy duchy.
Przeduszki, mówisz? A wciąż wierzę, że to może być Tamara.
I cztery. I... Goryo też może.
O, właśnie.
Bo nie wiadomo, nie wiemy skąd shantuje tak naprawdę.
Hmm.
Yokai.
Co, on się nagle tak wstydzi? Kolega?
Ale świeczki, świeczki gasi.
Wstydzioszek? No właśnie.
Może Onryo.
Nie, no chyba nie, on raczej, bo zhantował, nie wiem, raczej wątpię. Hmm.
No jest jedenaście po, nadal nie hantuje ciągle.
Taki chłop nagle, kurczę, nie wiem, przestał hantować, nie żyje, umarł, duch umarł. To by się spodziewał. For real, ty. Hello, ghost, are you here? Jim Dyer? Jim Dyer. Ale testy tam są robione. No, powiem tak. Pójdę może, nie wiem, mamy tego? Żeby się hunt tylko nie zaczął. Parabolika mamy, wezmę parabolika. Co mogę wziąć jeszcze? No nic ciekawego, no. Nie wiem.
Albo Spirit.
Ten duch nagle stał się mniej agresywny, za to się odpieprza.
Moje spirit nie, bo szybciej shantował niż minuta dwadzieścia.
Nie wiem, ty...
sto dwadzieścia.
Posłucham cię na tym może. Elegancko, bach, bach.
Mierzyłeś? Teraz już nie, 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 nie hanci.
W sensie tak plus minus mierzyłem od mojego spalenia.
Hmm. Hmm, hmm.
A zabierz świeczki.
Ciągle puka w okno gdzieś, kurczę, co chwilę słychać, ale...
O, Onryo.
No to...
Andrea?
No mi się wydaje, że tak, nie palił, dopóki świeczek nie było.
Teraz...
Hmm, no, no, nie wiem, no, nie, można zaznaczyć niby, no. Gdzie ona jest? Tutaj. No dobra. No to let us see, no.
Ja, to ja też strzelam w Onryo, ale ja bym nie wykluczył Spirita, ale ja strzelam w Onryo.
No, no ja też raczej zaznaczę Onryo.
Ja strzelam też.
Zobaczmy. Ryzyk fizyk. Jak to się mówi. Może akurat siądzie, kurczę. Byłoby miło. Aby to nie była Mara, która mówiłem, że będzie. Będzie ból dupy. A Onryo, proszę bardzo, no. Ale wy, wy proplayerzy jesteście, proszę państwa. Gdzie jest ten Edgefield? Tak często na nim gram, że ja go nie widzę na tej korkowej mapie dosłownie. Do wybierania, dobra. Siup. Druga, moi drodzy, druga. No dobrze, dobrze, dobrze. Up.
Aż dwa tutaj, tak?
Może jakąś kamerę na głowę właśnie.
Ja mam na łeb założoną.
Wiem.
E, co tu jeszcze wziąć? Aparat? Nie no, useless. Spirit box nie ma sensu. I M F tak po prostu do odczytów. E, no znowu hunt od razu, nawet nie wszedłem, no kurwa. Again same shit. Ale pędzi. Deogen?
Drogę.
Ja pieprzę. Bratku. Mogę przerzucić wam to? O.
Od razu zabij się.
Zabij, zabij się. Nie namawiaj go do takich rzeczy. No nie no. Muszę zdjęcie zrobić.
Leć kamerą, Xizer.
O.
To nie, bo on z kuchni chyba skantował, nie?
Z kuchni ja mogę iść zobaczyć, no.
No, z kuchni.
Tu, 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 tu. I co?
Zobacz łazienkę i ten. Ale nie, no raczej Deogen po prostu. No zajęło się raczej. O.
Jeszcze wapna troszkę elegancko. Kurczę, takie to piękne, nie? Ten, co w korkowej tablicy jest, ty. Holy jeepers. Czemu tu się nie da wejść? To scam. Nie no, scam, no co to za gra komputerowa, ja nie wiem. Proszę państwa. Deogen, ty no kurczę, jak miło. Bardzo, bardzo sympatycznie.
A gadaliśmy.
Dobra. No kurde. A jak? Ja nie zdążyłem wejść, teraz zdążę. Już pieprzę to, biorę to szybko, to, to. To na łeb. Co jeszcze brałem zawsze? Aparat wezmę, dobra, jolo. Dobra. Nie, zdążę tym razem. Dobra, siema. Zdążyłem. Gdzie jest kolega? Where are Ghosty? Janice Norris. Dobrze.
Hanta nie ma. Dwie rundy.
Copy that, James.
Były tak.
Stypa. O kurde, ale, ale lecisz, to aż ci zdjęcie zrobię normalnie, pamiątkowe takie.
Oha.
O, hancik, jo. <laughs>
O nie, Myling raczej i chyba z góry idzie.
No się chyba, nie? O kurwa, właśnie przestraszyłem aż. Jak szybko ty. Y, i cyk na policję.
Kurwa, nie w tą stronę, koleżanko. When I'm there. No to było tricky troszeczkę, bym powiedział. <laughs> No cóż, man. Okej, to ja sobie pograłem tutaj. Pograłem sam siebie tutaj, elegancko, bach, bach. Chyba casualty, ale zapieprza teraz, albo już zabił sporo. Się nie wiem, czy naród żyje, ale... No, co ona robi? Okej, całkiem taka rzucalna. A chłopaki uciekli sobie, no chyba. Okej. Ten tam elegancko gra. Ciekawe, gdzie naród się skampił.
Gdzieś
Oh, shit. Poobserwujmy sobie chłopaków, moi drodzy.
Drugi skantowałem.
Była śmierć godna skankerowania totalnie. Akurat się efekt smaża już skończyła ona <laughs> prosto na mnie. Kurczę. Szajze. Okej, chłopaki chodzą. No ale to tylko nie wiem, czy ona była szybsza, raczej nie. Potem to już przyspieszyła, bo miała nie dość, że jednego killa, to wiadomo, czas jeszcze.
Ale normal. Tak.
Także no.
No.
Casuality, jakiś duszek. Czy chłopaki zgadną? Przekonajmy się. Musimy iść podsłuchiwać tutaj. O, bonerek.
O, kogoś znalazłem.
No, rzucił tam chyba za nimi. No, shit, man. Dzisiaj, moi drodzy, w robocie byłem. Sobota w robocie, ale chociaż większy pieniądz zarobią. Wiecie o co chodzi? Prestige musi być. Wiecie o co come on. Rozumiecie to? O!
To rzucił.
Rzucił potężnie, no.
To Xizer rzuca chyba.
Nie, to nie ja. To nie ja.
Nie, to był raczej tego.
To nie byłem ja. To nie ja byłam Ewą.
Tak.
Naród cicho jest, tym jak jest tak okej.
No to niby buty są rozwalone.
Gdzie jest drugi bucik? Sprankować ich trzeba chyba bardziej. O, hunt. Skąd ten hunt? Z dupy. Co jest? Nie, to nie jest hunt. Co jest?
No to dawaj.
Okej, zbudowałem się. Oj, będzie monkey po.
To pragnę wiedzy?
No, może być.
Ja nic nie będę widział, więc ja pra- ja prawdopodobnie zginę.
Zobaczymy.
<laughs>
Trudno, to na mnie liczysz.
No.
Oh shit.
O. O, dwa smacze poszły.
Orbów nie ma. Jakby co.
Orbów nie ma. Proszę bardzo. No to tak. Nie daje za dużo chyba w sumie. Gdzieś się chwali koledzy. O, tutaj. Czyli tak. Oj, kolega nie... Oj, oj, oj. O, trafił. No tak, Phantom to nie jest. Yy, Moroi też nie, ten też nie. Twinsy chyba też nie. Poltergeist. Cholera wie, tak szczerze. Taki no, duszek, taki nie okruszek, no bym powiedział. To jest Kampi Naruto elegancko. Troszeczkę głupie jak w ogóle wygląda to, że tutaj jest jakby latarka na twoim barku, tak niczym się nie trzyma. That's so bad. Naprawcie grę, dajcie w końcu te kustomizacje. Proszę. Phasmophobia. Okej. Okay. No żyją chłopaki. Aż mi ciarki przeszły, ja pieprzę.
Koniec?
No, po huncie.
Mm, mm, mm. O, nie oni.
Orbów nie ma.
Dobra.
Pijemy szota.
Ty weź zapal światło.
On tego zhuntował.
Mining też to nie jest, bo go słychać mocno. No, takie piki. Widmo chyba też nie, nie? Bo ona weszła w sól. Nie sprawdzali w ogóle widmo? No, nie wiem.
Cztery duchy zostały.
Cztery duchy im zostały?
Cztery?
Co nie wykreślili jeszcze?
No.
Jakie?
Spirit, y, Jinn, Uda, oni.
Spirit G, a czyli Poltergeist.
Y, nie oni, i Goryo.
Mimika w sumie nie ma orbów, to rzeczywiście, ale to jest jego obli. Właśnie. Ale no nie ma i tak. Okej. Zobaczymy, czy coś wykombinują. Zniknął misiu.
Orbów nie wyłączy.
Postawię go tutaj. O, pięknie.
Bo nie, nie huntował długo. Spirit to samo. Też nie wiem.
A Spirit ile? Trzy minuty.
Posłuchajmy chłopaków. No, hunt. Może jednak twince jakieś. Dzikie ty. Shitman. <laughs> Right, to jest dopiero interesujące, moi drodzy. <laughs> Piękny kadr, myślę. Hmm. O. <laughs> Ale patrzcie, to Jinn to to na mnie, no to, to czemu w ogóle go nie wykreśliłem, bo nie przyspieszał też. No takie piki są niefajne, niefajne. Oj, dobra, ciągle omija, więc... Więc git.
O, po hancie.
On on huntował.
Teraz pytanie, czy to jest jego pokój, czy on tu zhuntował wcześniej, bo ja użyłem małpie ręki, bo nie wiem, jak ta małpia ręka w końcu działa.
No. No, raczej właśnie.
On huntuje zawsze z swojego pokoju. Przy tobie też.
Ej. Tutaj gdzieś chyba rzucił.
No tutaj, no.
O, tutaj jest.
Nie to radio. No to stamtąd shuntowała.
Demon.
Demon? In the Tymek we trust. Ole farta mają chłopaki. In the Tymek we trust. Trzeba ich tutaj jeszcze po, wiecie, potegować. No, tutaj chłopaki. Mogę to wziąć? Nie mogę. Szajs. Ja tu chcę być śmieszkiem naczelnym, ale nic nie widzę. Jest ślepo. Jest ślepo. Oj. Dobra, teddy beara chciałem tutaj tak ładnie dać. No tak tutaj, przy wyjściu. Oj. O, pięknie. Beautiful.
No dobra, zaufaj.
Huntował po ilu?
Co zaufał?
trzydziestu sekund?
A, że demonik, tak? Demonik.
Znaczy tak mi się wydaje, no nie wiem.
W sensie nie huntował aż tak szybko.
Dobra. Iść. Pięknie.
No mówię przypadek, ale kiedy przypadek.
Demon też potrafi huntować.
A jak sprawdzimy inne duchy?
Co?
O.
Teraz.
No.
Jak sprawdzimy inne duchy?
Dobre pytanie.
No, Shade'a będziemy siedzieć w jego pokoju, zobaczymy, czy huntuje w pokoju, czy poza.
No to nie wiemy, który jest jego pokój.
<laughs>
No wiem, dlatego ja już bym jechał, już nie marnował czasu. I by strzelał tego demona.
No dobra.
Demonik, no też są demona.
Strzelamy w demona.
Strzelamy w demona. Ja też strzelam w demona.
Oby demon był.
O, lordowie, wysłuchajcie. Ach, oj, uda jednak.
Shade
Proszę bardzo. Jednak, jednak nieśmiałek tutaj, proszę bardzo, no. Kurde.
Ta gra troluje.
nie huntował przez długi czas.
<laughs> Co nie? Dawaj, ready money. Dawaj, ready, lecimy, kurde, dur. Proszę państwa, muszę pierdzielnąć monitor. Iść. O. Przepraszam.
Tak nie wiedzieliśmy dokładnie, jaki jest jego pokój.
Nie, on tam shuntował ten pokój jakby za tym pokojem, bo radio on włączył nie w tym, co byliście, tylko tam y, obok jakby. Jo.
To mogłeś pokazać jakoś.
Kurczę. No to radio włączone, to przecież to tu. <laughs> Czekajcie, co ja chcę wziąć jeszcze tutaj. Dobra, E M F-a, proszę nie, nie huntuj, ja chcę wejść do domu, elo. Siema. Pięknie. It's the final cut down.
Okej. Ochaj spociki w garagę. Elegancko bach. Dobra.
Brama. O, idzie.
Puncik Boży. Ja mam sobie tutaj już.
Szyb.
O, the fuck, Banshee?
Słyszę.
<laughs> Co to się stało, kurwa?
Nie, to jest za szybkie.
No jest, no. <laughs> Ale jajca to były. Opera.
Nie Raiju?
Właśnie, może? Czekaj, włączę. Ja mam. Nie mam na głowie tego. Kurwa, Maciek, ona...
A wyrzuć aparat.
O, siema.
Chyba nie wiem, czy nie Raiju.
No cholera wie, kurczę, no może i Raiju, nie? Może i Raiju, może i Raiju. Możemy wszystko wynieść najwyżej i wejść tutaj bez itemów i zobaczyć, jak będzie biegła i wyłączyć bezpieczniki najwyżej. Jak chcemy spróbować testing taki.
Bezpieczniki to nic nie zmieniają w sumie.
A, no w sumie fakty rzeczywiście właśnie, no. Można zobaczyć najwyżej.
Te itemy właśnie.
Ja będę brać bardziej bliżej garażu, żeby zobaczyć, bo tam jest hajs po to, żeby przeżyć jednak.
O, to to mógł...
Powiem ci szczerze.
Może Twin że ewentualnie?
No może, kurczę.
To nie był jakoś mega szybki, tylko tak...
No taki w miarę, nie? Kolega całkiem w miarę był szybki, ale nie taki za szybki. To się zgadza. A tu siup mimik. Bo Boże dla jego. Dawaj, hantuj, koleżanko. A tu jest ten obiekt, a tu jest ta Monkey Pojo, w razie co.
O, korki było.
Mogę wziąć sobie. O, właśnie, właśnie rzuciła przedmiot w tym pomieszczeniu, gdzie Monkey Paw jest. W razie co, mamy łapkę.
No jest pierwszy pokój albo drugi na prawo.
Ejkę. O, hunt. No chyba Raiju tu czy nie? Tak teraz normalnie chodzi. A nie Gignac? Oj. Hm. Siema. I co? Wnioski jakieś? <laughs> Bezpieczniki.
No był wolniejszy.
No właśnie, no tak był wolniejszy, nie? To to ten Raiju rzeczywiście? Mogę jeszcze Wisha for Knowledge zrobić, się schować w tej szafce, jak chcecie najwyżej.
To się schowaj, to zrób i nam powiesz jaki dowód.
Jo, dobra. A szybko tutaj tego trzeba. I wish for knowledge.
I wish for knowledge.
U mnie te drzwi są otwarte.
I wish for knowledge. Nie działa. I wish for knowledge. I wish for knowledge. Głosowo się nie da, zbagowane są te itemy, kurwa mać. I wish for knowledge. I wish for knowledge. Panowie, nie mogę zwishować for, for knowledge, bo ta gra jest upośledzona i nie wychwytuje dźwięku, jak gadam. Niestety.
Tutaj.
Proszę cię bardzo. Bądź obiektem testowym.
Jak to jest po polsku?
Yy, pragnę wiedzy chyba.
Nie zadziała. Dodaj, ja mam ten.
Ale to...
Y...
Pragnę wiedzy po polsku, ale to nic nie...
A,
O kurwa. O. Ale jazda. To nie jest jakiś hantu? On na górze jest wolniejszy niż na dole.
to jest Raiju. Na dole jest szyb.
Rajczu? No to...
Na dole jest szybszy, bo są dwa itemy włączone.
A, bo tu rozłożyłeś itemy, okej. No to jo, to rzeczywiście. Ja myślałem, że to jakiś hantu, bo na górze jest zimniej czy coś, a tutaj...
A Hantu byłby... Hantu byłby teraz. Teraz będzie biegł, biegał już, bo korki są włączone.
No, no, no. No jo. No dobra. Tymek zmarzł.
Więc to jest Raiju.
No dobrze.
No, dobra, mam rękę. Zrespił się centralnie w nim.
No ja słyszałem właśnie, kurczę, to było ciekawe. To było ciekawe.
Ale jak on mnie nie zabił, to nie wiem, bo ja centralnie mógł tylko.
<laughs> O szajze. No i Rajczu. No i challenge complete, moi drodzy, elegancko. Nie było aż tak tragicznie w sumie, overall. Całkiem stabilnie, bym powiedział. Także poszło. Także moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Jak się spodobało, dajcie znać tam w komentarzu czy coś tam. I widzimy się za tydzień, jeżeli chodzi o wyzwanko. Także trzymajcie się do następnego i pa pa. Elo, elo.